Cześć, z tej strony Babanaketo i zapraszam Cię na przepyszny chlebek wysokobiałkowy. Do miski wbijamy jaja, następnie rozdrabniamy ugotowaną pierś z kurczaka. Jak ugotować pierś z kurczaka? Po prostu wrzucamy do zimnej wody i czekamy, aż się zrobi miękka, jak się ugotuje. No i jak widzicie, będzie można rozrywać na mniejsze kawałki. Dodajemy oliwę bądź masło, sodę i sól. Całość dokładnie blendujemy. I tutaj uwaga, im gładsza masa, tym lepsza, także poświęćmy czas na porządne zblendowanie. Następnie przelewamy naszą masę do foremki i możemy piec. I voilà, tak się prezentuje nasz przepyszny chlebek z mięsa, wysokobiałkowy, także dla osób, które ćwiczą, naprawdę polecam. Także ja się idę zajadać, Wam życzę smacznego, do następnego i oczywiście dajcie łapkę w górę. Pa!